Cześć siemano, z tej strony Julo. Chciałbym Wam zaprezentować nowy model K X D, jaki możecie nabyć u nas w sklepie.
Co to jest za model motoru K X D, powiedz?
sześćset siedem A jeden.
I na jakich kołach on jest produkowany?
Jeździ on na kołach. Produkowany jest on na kołach dwanaście na dziesięć.
No dobrze, a jaki tam jest silnik włożony?
Włożony jest silnik dwusuwowy.
I jaka jest pojemność tego silnika?
pięćdziesiąt centymetrów.
No dobrze, bo widzę, że to jest chyba inna skrzynia niż standardowo. To jaka tu jest skrzynia zamontowana, proszę nam powiedzieć?
Jest tu zamontowana skrzynia automatyczna.
To dobrze czy źle, jak sądzisz?
Dobrze dla początkujących, ponieważ nie muszą się martwić, że motorem im nie wbije biegu lub nie wystartuje za pierwszym razem.
A dlaczego? Czyli generalnie łatwiej się startuje, bo motor nie gaśnie, tak? Okej. No dobrze, a powiedz mi coś na temat zawieszenia, bo też widzę, że tutaj jest troszeczkę lepsze zawieszenie.
Zawieszenie to nazywa się Upside Down,
I dlaczego ono jest lepsze?
ponieważ nie jest takie jak w innych Chińczykach.
Czyli chcesz powiedzieć, że po prostu lepiej pracuje, lepiej wybiera na dziurach, tak? Dzięki czemu bezpieczniej się jeździ na takim motorze.
Tak.
No dobrze, a powiedz mi, w jaki sposób on jest odpalany?
Jest on odpalany z kopajki.
Łatwo czy trudno się odpala go z tej kopajki?
Łatwo się go odpala.
No dobrze, a powiedz mniej więcej, jaką on prędkość rozwija?
Rozwija on około pięćdziesiąt kilometrów na godzinę.
No dobrze, to szybko czy wolno?
W miarę szybko.
Mhm. No dobrze, a powiedz mi, jaka twoim zdaniem jest tam, znaczy twoim zdaniem, no sprawdzałeś to, jaka jest wysokość od ziemi do siedzenia?
sześćdziesiąt dwa centymetry.
sześćdziesiąt dwa centymetry. A ty masz lat ile, ile wzrostu?
dziesięć lat, sto czterdzieści pięć centymetrów wzrostu.
I czy on jest dla ciebie odpowiedni, czy nie?
Jest on dla mnie trochę za mały.
Mhm. Czyli na jakim rozmiarze kół powinieneś jeździć, żeby były odpowiednie?
czternaście na dwanaście.
No rozumiem. No dobrze, a czy, czy, czy poleciłbyś taki motor osobom początkującym i ewentualnie dlaczego?
Poleciłbym go dlatego, ponieważ jest on lekki oraz ma automatyczną skrzynię biegów.
Mhm, czyli to jest bardzo istotna kwestia przy doborze motoru, w szczególności dla dziecka, które dopiero zaczyna się uczyć. No dobrze, a w jakim wieku ewentualnie dzieci mogą na takim motorze twoim zdaniem jeździć?
Od sześciu do dziewięciu lat.
No i bardzo ważne ostatnie pytanie. Jaka jest cena takiego motoru mniej więcej?
Około dwa tysiące pięćset do dwa tysiące sześćset złotych.
Widzicie? Pomimo to, że to automat, dobrze startuje oraz dobrze przyspiesza. Naprawdę polecam. A, i wpadajcie na nasz sklep internetowy w w w kropka miniquad myślnik mini cross kropka p l. Pa! Zasubskrybujcie i zalajkujcie nasz kanał. W następnym odcinku zaprezentuję Wam większy motor nitro Nrg pięćdziesiąt na kołach czternaście na dwanaście. Czekajcie na nowe odcinki. Pa! Zapomniałem Wam powiedzieć, ale w najbliższym czasie przenosimy się do Zgierza na ulicę Myśliwską osiem. Zapraszamy! Da.